Prawo boskie, a prawo ludzkie. Proszę Państwa, z rozkoszą czytam jakieś no już debilne teksty w komentarzach o tym, że rozstrzygające i pierwszeństwo powinno mieć zawsze prawo boskie, nie prawo ludzkie, konstytucja nie jest żadną wartością. I jedno krótkie pytanie, co to jest to prawo boskie? Co to jest prawo boskie i skąd wiadomo, że ono jest boskie? No bo rozumiem, że wiadomo dlatego, że święci mężowie z Dąbrowy Górniczej, Sosnowieckiego Seminarium, Jędraszewski, Pec, inny Franciszek czy Jan Paweł II stwierdzą, że sam Bóg to przewiedział i mocą ich autorytetu to jest boskie. No dobrze, ale tak naprawdę to boskie prawo to jest pewna bardzo różna interpretacja ksiąg świętych, czyli pewnej mitologii pasterskich, pustynnych ludów sprzed 2-3 tysięcy lat i jedne ludy spisały swoje święte księgi zwane Biblią, inne Koranem. Najchętniej te ludy by się powyżynały między sobą dzisiaj, które jest bardziej boskie, które Bóg jest prawdziwy, proszę Państwa, a może ten od różnego rodzaju Upaniszad i świętych ksiąg tam na Dekanie, w imię to świętych ksiąg, których dzisiaj twórczo wyżyna się Rohingów. Które prawo jest naprawdę boskie, który Bóg jest boski i jak do tych boskich prawd ma się twórcza interpretacja wynikająca z etapu dziejów, w myśl której nagle zgodne z prawem boskim jest celibat, in vitro, to, tamto, siamto, według drogi synodalnej związki homoseksualne już są zgodne, według innych niezgodne. Sorry, no wszystko jest to tylko groteska, karykatura i absurd. Jakąś żenadą to wszystko jest. Trudno uwierzyć, że tak sprali mózgi. Część osób to przewidywała. Ja mimo wszystko myślałem, że ta propaganda wtłoczona w głowy na religii, w rodzinach, przez dziadziusiów, no i przez państwo. PiS to tylko rozwinął do granic niesamowitych, ale ten przekaz dominował absolutnie propagandę telewizyjną. Kościółek, uniżenie wobec kościółka, na kolanach wobec kościółka. Tak samo to dotyczyło SLD, jak i PO. No bo wiadomo, lud tak chciał, wyborcy tak chcieli. To jednak oddziałało i strasznie sprało mózgi. No co tu można zrobić? Dzisiaj też już nikt nie będzie mówić prawie o przerwaniu ciąży, tylko o nienarodzonych dzieciach, etc., etc. Ten dyskurs jest bardzo silny, przebił się. I proszę Państwa, a może najlepszym dowodem na to, który Bóg jest bardziej boski, bardziej prawdziwy, byłoby uzbroić odpowiednio najbardziej fanatycznych kapłanów wszystkich stron, katolickiej, islamskiej, hinduistycznej, tak naprawdę gdzieś na pustyni ustawka. Walcie do siebie ze wszystkiego, co można, automatów, granatników, etc. Bóg wam pomoże. Wasz Bóg wam pomoże. Zobaczymy, który jest wtedy najsilniejszy. To tak trochę jak pojedynki greckich bogów. I to jest jedyne, co można o czymś takim powiedzieć. Całość tych dyskusji dotyczących prawa boskiego, czyli mówię, mitologii i ksiąg pasterskich ludów z Bliskiego Wschodu, które dziś mają determinować nasze życie w najdrobniejszych szczegółach. To droga do Iranu czy Afganistanu, tak jak w Polsce w katolickim wydaniu, no na szczęście to się nie stanie. Powiem wam krótko. Pan moim panem jest. On kocha mnie i kocha cię. Ramen.